Hey, what time is it? E, Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Finn. I jak widzicie, znajdujemy się ponownie w Trove. Mm, Na samym początku muszę jednak e, was e, zasmucić, że w Trove widzimy się ponownie. E, Pierwszy raz e, od e, około chyba czterech miesięcy i jest to również pierwszy i ostatni raz e, jak dotąd, ponieważ e, jak, możecie, jak, jak mogliście już zauważyć, e, od długiego czasu, zanim w ogóle przestałem cokolwiek na YouTubie robić, e, nie wrzucałem nic z Trove'a. Chyba w styczniu był ostatni film dotyczący Trove'a, e, a potem były przerwy, potem, potem eksperymentowałem z innymi grami. Nie, e, tam Her Hearthstone wyszedł mi trochę gorzej, potem Stardew, Stardew Valley wyszło mi troszeczkę lepiej. Ostatecznie y, wszystko musiałem, y, musiałem zaprzestać robienia wszystkiego, ponieważ y, miałem do roboty inne rzeczy, o tym mówiłem w poprzednim filmie. I dla, chciałbym w tym filmie wytłumaczyć wam, dlaczego przestałem grać w Trove'a. Tak, dlaczego przestałem grać w Trove'a i w Trove'a nie gram już od no pół roku w sumie. W sumie pół, już, już pół roku minęło. A więc tak, na to, dlaczego już w Trove'a nie gram i dlaczego porzuciłem tę grę, jest, powodów jest kilka. Ale takimi głównymi, takim jednym głównym, może, może, może tak to powiem, jest Trion, czyli twórca i wydawca Trove'a. Głównie chodzi mi o to, że Trion jest taką firmą, ta, w, w Trionie pracują tacy ludzie, którzy są strasznie, yy, są strasznie pazerni na hajs yy, i wszystkie swoje, no, no dobra, powiedzmy, powiedzmy, wszystkie swoje produkcje, yy, jeżeli nie od, jeżeli nie od samego początku, to w którymś stadium rozwoju yy, gry po prostu yy, ca, yy, całą całą strukturę gry, całą zawartość po prostu przerobią na taki straszny pay to win, po to po pierwsze, A po, a, a po drugie, mm, wszystkie funkcje, które były w sumie dar-, może nie wszystkie, ale większość funkcji, które były darmowe, oni y, zmieniają na płatne. Rów-, ale, ale to jeszcze bym da-, dałoby, dałoby się przeżyć, ponieważ e, ja wcale nie muszę wydawać pieniędzy, żeby dobrze się bawić e, w grze. Dlatego to nie jest takim e, jednym głównym powodem. E, Na to, dlaczego nie gram, jak mówiłem, składa się kilka, kilka powodów, a kolejnym jest na przykład to, że Trove jest grą, która opiera się na kolekcjonowaniu przedmiotów dostępnych w grze. Trove nie jest takim typowym M M O, gdzie mamy do wykonania que-, no oczywiście każdy wie, jak i, i każdy wie z was, o co chodzi w Trove, jak się w Trove'a gra, no ale tłumacząc, Trove nie jest typowym M M O, gdzie mamy po prostu N P C-ty na przykład, które dają nam questy i mamy te questy do wykonania, mamy różne lokacje, tam zabijanie mobów, takie inne i takie inne rzeczy różne, tylko Trove, cały, cała rozgrywka opiera się na tym, aby kolekcjonować przedmioty i, wypeł-, i po prostu wypełniać swoją kolekcję. Tutaj mam na myśli oczywiście wszystkie mounty, wszystkie alaje, wszystkie style, wszystkie skrzydła, co tam jeszcze było, mm, jakieś tam bronie, nie bronie, jakieś skórki, kostium, kostiumy inne do, do bohaterów, znaczy do klas. Tego jest milion, ale w każdym razie chodzi właśnie tutaj o kolekcjonowanie, o kolekcjonowanie przedmiotów i uzupełnianie, uzupełnianie swojej kolekcji. Na coś takiego, na coś takiego jest takie fajne słówko grind. I Trove jest stra-, jest grą, która w strasznym, wielkim stopniu polega właśnie na grindowaniu. I żeby grać w Trove'a, znaczy niektórzy mogą się ze mną nie zgodzić, ale żeby grać w Trove'a, niestety potrzeba y, mieć strasznie dużo wolnego czasu i po prostu trzeba w tego tro-, y, trzeba w tym Trove'ie po prostu grindować do upadłego, ponieważ y, tr-, y, rozgrywka Trove'a y, i ogól-, ogólnie y, cała struktura tam y, marketplace'u, czyli tam sklepu i ogólnie y, wymie-, wymiany przedmiotami y, opiera się na fluxie. Flux jest, a flux, jak wiadomo, jest walutą w Trove'ie. Y, a żeby mieć flux, niestety albo trzeba grindować, albo trzeba y, robić jakieś super deale na marketplace'ie, które wymagają w sumie jeszcze więcej czasu i, e, ciągłego sprawdzania tego marketplace'a. E, tak więc e, po, po prostu moim clue tego, co chcę powiedzieć, żeby grać w Trove'a, trzeba mieć strasznie mnóstwo dużo czasu, którego ja niestety nie mam. Dlatego przez ca- dlatego coraz bardziej, e, jak grałem w tego Trove'a, po prostu byłem po tyłach. Większo- większość moich widzów, którzy uczyli się ode mnie grać w tego Trove'a, po prostu w pewnym momencie zaczęła mnie wyprzedzać i to nie jakoś leciutko, jakoś o jakiś kroczek czy dwa, tylko o dziesięć kroków, o, o dwadzieścia kroków zaczęli mnie wyprzedzać. Każdy miał po prostu lepsze, może, może nie lepsze, ale po prostu miał więcej rzeczy niż ja, ponieważ ja nie miałem tego czasu, aby w Trove'a grać. Dlatego też w pewnym momencie stwierdziłem, że no nie, nie mam po co grać w tego Trove'a, ponieważ po pierwsze, po pierwsze Trove, Trion strasznie tego Trove'a zmienił. Niestety, niestety lub stety, dla mnie niestety, ponieważ dla mnie ten Trove zmienił się na gorsze w pewnym momencie. Bodajże, w, bodajże na początku lutego wyszedł ten wielki update, który zrewolucjonizował wszystko. I w tym momencie właśnie jakoś tak około lutego przestałem, przestałem grać. Wchodziłem do tego Trove'a co kilka dni, potem tam dwa razy na tydzień, raz na tydzień, co kilka tygodni, żeby po prostu zobaczyć, jak ta gra dalej wygląda, jak, jak ona się, no nie chcę użyć słowa rozwija, bo, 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 bo może się nie do końca, bo dla mnie to nie jest rozwijanie, tylko to jest dla mnie raczej cofanie się. No ale jak po prostu jak ona się zmienia. No i wszyscy, no i doszedłem w pewnym momencie, już to mówiłem, no ale powiem jeszcze raz, w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że gra zmieniła się na tyle, że nie opłaca mi się do niej wracać. Bo nawet gdybym grał cały czas bez, bez tych przerw, to i tak nie nadrobiłbym tego, co straciłem, po prostu nie grając cały czas. Ponieważ ja grałem, nie wiem, z maksymalnie dwie godziny dziennie. Czasem nawet były kilka dni pod rząd, kiedy ja nie grałem, bo nie miałem na to czasu. Dlatego byłem strasznie po tyłach. No i w pewnym momencie, powtarzam się już trzeci raz, to chcę powiedzieć, no i w końcu e, około właśnie, około jakoś tak w lutym, e, na, na początku, na początku marca, e, stwierdziłem, że już odpuszczę sobie tego Trove'a, nie ma, nie ma sensu do niego wracać, e, ponieważ nigdy bym nie nadrobił tego, co, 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 stra- co straciłem, po prostu nawet specjalnie nie, nawet specjalnie nie, nie grając w tego Trove'a. No i cóż, Mam nadzieję, że jakoś e, mniej więcej zrozumieliście, o co mi chodzi i dlaczego e, w tego Trove'a przestałem grać i no już z Trove'a żadnych, żadnych, fi- żadnych filmów niestety e, nie będę tworzyć. E, Również na pewno nie będę streamować Trove'a. E, I cóż, to chyba, to chyba na tyle, żeby rozwiać po prostu wszystkie wątpliwości i żeby wytłumaczyć e, i odpowiedzieć e, wszystkim, e, wszystkim tym, którzy domagają się filmów e, o Trove'ie, pytają mnie, czy będę nagrywać, proszą mnie o nagranie jakiegoś filmu, jakiegoś poradnika. E, Po prostu takich filmów nie będzie. Już nic o Trove'ie nie nagram i koniec, kropka, ponieważ e, nawet gdyby, w sumie nawet gdybym chciał, to ja... O, moja postać poszła spać. E, Nawet gdybym chciał nagrać Trove'a, to zwykły gameplay mógłbym, ale p- mój kanał opiera się na poradnikach do Trove'a, a ja na Trove'ie już nie znam się ani troszeczkę. Trove zmienił się na tyle, że ja nie wiem o nim nic. I ja musiałbym grać e, znowu strasznie długo, codziennie po kilka, po kilka godzin, przez długi czas, nie wiem, przez pół roku, że, no może nie pół roku, no ale przez kilka miesięcy, żeby się nauczyć tego Trove'a, żeby w- znowu zdobyć e, doświadczenie i na tyle tego doświadczenia, żeby móc uczyć innych w tego Trove'a grać. No niestety y, ja na to czasu nie mam, tak samo jak nie miałem wcześniej czasu. No i rozwiewając jeszcze raz wszystkie wątpliwości, Trove'a na moim kanale już nie będzie kategorycznie i bardzo was za to przepraszam, no ale niestety, no tak, tak, tak bywa w życiu, że trzeba się rozstać z niektórymi rzeczami, że niektóre y, rzeczy trzeba, op- y, trzeba mm, niestety zostawić za sobą, żeby przyjąć te, które są przed nami, do których zmierzamy. No, ale mm, jeżeli chodzi o to, jak mój kanał y, się będzie rozwijać dalej, y, to głównie mam zamiar streamować na Twitchu lub na YouTubie. Y, Nie jestem pewien jeszcze do tego, y, czy lepiej streamować na Twitchu, czy lepiej jest streamować na YouTubie. Nie, oczywiście są plusy i minusy za YouTubem, są plusy i minusy za Twitchem. Y, Oczywiście mm, wam, wam e, dam do y, wyboru. Wy wybie- możecie wybrać, gdzie wolicie, abym streamował. E, Oczywiście napiszcie w komenta- to w komentarzach pod tym filmem.
I jeżeli chodzi właśnie o mój kanał na YouTubie, to tematyka z Trove'a prawdopodobnie przejdzie na Pokemony, tak myślę, albo właśnie na jakieś retro, retro gierki, na, na Pokemony, na jakieś tam e, stare, nie wiem, jakiegoś Harry'ego Pottera, coś takiego. Po prostu na, na jakieś sta-, na stare retro gierki, ale głównie mam zamiar stworzyć e, taki mocniejszy kanał o Pokemonach w Polsce, ponieważ e, kilka takich jest, e, kilka takich jest, ale mam zamiar stworzyć coś takiego większego, bardziej ułożonego i jakiegoś takiego bardziej ogarniętego. Tak więc cóż, to tyle, jeżeli chodzi o taką moją luźną paplaninkę. Ten, ten odcinek, jak się mogliście domyślić, nie był w ogóle przygotowany wcześniej, w ogóle nie, nie był, nie, nie pisałem do niego scenariusza, dlatego są takie luźne, luźne myśli i zająkania. Ale okej. Okay. To wszystko, jeżeli chodzi o Trove'a. O Trove'ie już nic u mnie nie usłyszycie. Chyba. No, no w każdym, w każdym razie, no, jak mówiłem, filmów o Trove'ie już nie nagram. Tak więc już zamykam temat. Dziękuję wszystkim, że mnie słuchaliście przez te prawie czternaście minut. Ja się z wami już żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku, jakiejś tam w kolejnym filmie z czegoś tam lub na streamie, albo do zobaczenia na streamie, bo to też może się wydarzyć. Tak więc dzięki jeszcze raz, że słuchaliście mnie do tego momentu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. No i pamiętajcie, że zawsze jest pora na dobrą przygodę. Bye bye.